Dobrze, pobijamy rekord Polski. U, co? Dobra. Okej. Okej, okej. Daj tylko lava pool, będzie git. Na razie nie ma nikogo. Jest godzina jedenasta. Yy, Widziałem przed chwilą z Pangurem, który poszedł spać. Yy, Ja wstałem dopiero jakieś, nie wiem, z dwie godzinki temu. Robimy tutaj rekordzik. Yy, Myślę, że jest to do podjęcia z tym światem, który się obecnie trafił. Yy, No, aczkolwiek zaraz się przekonamy. Tutaj robimy tak jak zawsze. Cyk, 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 dobra. Wydobywamy sobie podłogę. Dobra. Co prawda tego nie musieliśmy wydobywać. Ej, ale przydałoby się w sumie stąd wydobyć, bo tu tracimy trochę czasu. Potrzebujemy jedenastu.
User disconnected from your channel.
U. No to właśnie był Pangur, chyba rage quitnął, komputer chyba został wyłączony. Dobra, cyk, cyk. Mamy wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk, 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 cyk. Tworzymy sobie wszystkie narzędzia, chociaż nie wiem, po co mi ten miecz zawsze, ale z przyzwyczajenia, dobra. I tutaj sobie robimy. Teraz tak, najważniejszą rzeczą jest, żeby pan Mariusz, czyli pan Golem, wydropił, mm, no, cztery sztuki wystarczą. Oczywiście jak da pięć, nikt się nie obrazi, ale cztery też są jak najbardziej w porządku. Dwa łóżka już mamy, dobra. Mhm, gravelu nie mamy, trzeba wziąć poprawkę, dobra. Trzy łóżka. I myślę, że czwarte. O, jest woda blisko, więc gravel będzie. Dobra, czwarte łóżko. Tak, łóżka mamy za sobą. Mm. Teraz Mariusza uderzymy. Dobra, i z siekierki go. Kryt, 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 kryt. I ostatni? Nie, jeszcze jeden. Dobra, i no niestety trzy, dobra. Trudno się mówi. Trzy nie są najlepsze. Jest chata kowala, dobra. Jest jeszcze szansa. Yy. No przynajmniej mamy kill off, dobra, chociaż tyle. Dobra, to jak kill off, to ten wywalamy, tego się uzbroimy, buty założymy, dobra. Teraz tak, yy, rozłóżmy to wszystko, zrobimy sobie z tego chleba. Potrzebujemy z dwóch zawsze, raz, dwa, reszta idzie na sell, dobra, cyk. Mm. Musimy znaleźć krzemień. No chyba na dnie oceanu dopiero.
Dobra, raz, dwa, trzy. Mamy trzy? Mamy trzy, dobra. Dobra, to jest tak, tak. Dobra, łopata na pierwszy slot, to na drugi, dobra. Musimy teraz trzy flinty, dobra, jest jeden. Dobra, dobra. Please. Dobra, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj. Dasz radę, wierzę w ciebie. Dasz radę. No weź. Rusz się. No. Proszę. Dobra, git. E, tak, tak, tak. Mamy Fletcher, dobra. Teraz tak, to zabieramy. Tu pod jedynkę to wywalamy. Dobra. Tak, ty zostałbyś Fletcherem, co? Dałbyś radę? No, ten zostanie, dobra. A my musimy znaleźć kolesia od kompostownika, ale widzę, że nie chce mi się go szukać za bardzo, więc zrobimy z tego pana kompostownika. Czekajcie, cyk, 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 dobra. Tutaj będzie komposter. Dobra, nice. Dobra, a ty? Tak, dobra, nice. Czyli to mamy za sobą. To możemy powywalać. Idziemy szukać teraz y, lawy. Jak znajdziemy lawę, to znajdziemy jedno żelazo. Taki jest plan. Tak z tyłu tam nie będzie raczej. Tutaj się... Tam jest... Nie, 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 nie. Tam też nie, ale tu jest kopalnia jakaś, z tego co widzę. Kurde, przez to jedno żelazo, które nie dropną, stracimy trochę czasu. Mm. Dobra, lecimy tu w dół. Daj żelazo, please. Dobra, jest. Dwie sztuki będą ok. Dobra, czekaj, teraz tak cyk, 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 cyk i nie wiem tym. Przepalimy, dobra. Kopiemy, żeby się stąd wydostać. Już i tak dużo czasu minęło. Dobra, gdyby brakło. Dobra, raz mamy tak, zapalniczkę. Dobra, a tego nie zrobimy tak czy siak, bo nie mam tyle drewna. Więc dobra, cyk, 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 cyk. Lecimy do góry. O, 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 dobra. Zapalara jest. Teraz tylko w którą stronę? Chyba w tą bym poszedł szukać. Miejmy nadzieję, że coś będzie. Bo jak nie, to lipa. To już do wywalenia się nadaje. To już do wywalenia, dobra. Lava pool teraz, lava pool. Tak, czas już jest nie najlepszy.
Ale jako że mamy żelazny kilof, to jest potencjał na jakiś bastion piglinów. Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Dobra, tam jest snow, to tam raczej ciężko lawa pula. Mm. Jest, dobra, jest, jest, jest. We got this, boys. Tu, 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 tu. Dobra, ustawmy sobie to tu, to tu, to tu, chleb tu, bo chleb będziemy potrzebować. Dobra. Dobra, cyk. Cyk, cyk, dobra. Tak, tak i tak, plus. Tak, tak, dobra. Hmm, dobra, nie mamy drewna. Minus jedenaście, trzydzieści siedem. Hmm. Oj, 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 oj. No chyba śnisz, gościu, że tak będziesz tu latał. Jest forteca. Jest forteca, tylko czym się posadzić, dobra. osiem minut, spoko. osiem trzydzieści, jest git. Czy ja zrobiłem tą tarczę? Nie zrobiłem. A, bo nie mam drewna, no tak. Yy. Nie wiem, czy dolecę.
Troszkę brakło, dobra. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra, może starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra, starczy. Teraz tak, y wbić do góry, ogarnąć złoto, tradenąć i wygrać grę, dobra. Easy. Dobra, mamy szkielety ciemne. Dobra, coś złotego. Yy. Tam jest skrzynka na końcu, kurde, no może pójdziemy. Złota zbroja, dobra, już nas nie będą atakować przynajmniej. Weź mi siodło. Dawaj złoto. Kurde, nie pamiętam kordów portalu. Teraz by się ktoś przydał na tym TeamSpeaku. Czy ja mogę znaleźć? Tu nic, u góry? Nic, jest, dobra. E, ale tam chyba nic nie ma. Dobra. Pusto. Tu jest spawner, dobra. Dobra, szybka konsumpcja, mamy jeden tylko, dobra. Jeden brak strzał, trzy żelaza, dobra. Mhm. I tuwa jest. Tylko nie pamiętam, jak wrócić do bazy. Ile tam mogłem mieć? Zero? Dobra, trzy. Dobra, cztery. Pójdziemy mniej więcej tą samą drogą, o ile pamiętam.
No. Szybkie perły muszą być. Jak chcemy rekord. Ojej, misnąłem. Cztery. Jeszcze trzy, jeszcze trzy. Dobra, jeszcze dwie. trzynaście minut, trzy obsa. Ten mamy na konia. To jest dobre. Mamy jabłka, żeby konia oswoić. No jakiś szybki koń by się przydał. No, let's go, let's go. Czas tylko tracimy. Ziomki. Chyba chcecie być zapamiętani. Kurde, no. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ja nie przylazłem, kurde. Dobra, jest. Spadówa. Bezpiecznie, bezpiecznie, dobra. Skąd ja przylazłem? Stąd? Tak, stąd. Dobra. Tutaj jakoś szedłem. Mm, tą skrzynkę na pewno musiałem sprawdzać, tak? Tutaj sobie wyjdziemy. E, portal? Gotowy portal, dobra. E, mamy gotowy portal. Pigliny. Gdzie są pigliny? Przekopiemy się na drugą stronę. Nie mamy za dużo czasu.
Dobra, minus, znaczy dwieście, sto pięćdziesiąt, dobra. Ojej, ojej. Please, no please, please, please. Nie wiem, tam jest drugi. Dobra, nie żyje chyba. Żyje. Dobra, olać to. Yy. Olać cię, szkielet. Pigliny, dobra, są. On mnie goni, dobra. Stary, musisz dać i to w miarę szybko. Jesteś jedynym piglinem tutaj. <gasps> Jeszcze raz. Kurde, cztery najmniej. Dawaj, dawaj, bo mamy tu wyjście, dawaj. Jeszcze raz osiem rzuć chociaż. Raz osiem i jesteśmy szczęśliwi. Please. Musisz, stary, musisz. Mm. Nie, no czy dwa razy po cztery rzucił, to jest żart. Nie no, rzuć, proszę cię. Dwa razy po cztery, naprawdę. Spaduwa. To jest rekord, to jest rekord. To jest rekord, jeżeli wszystko dobrze, to jest rekord.
Jakie kordy? Nie rzucili na łuk. Dobra, nie ma na łuk, nie ma tego. Jesteśmy na środku i nie mam tego. Dobra, nie mam na łódkę, nie mam na łódkę. dziewiętnaście minut. Potrzebujemy łódki, potrzebujemy bardzo łódki, dobra. Potrzebujemy bardzo łódki, naprawdę. To może być rekord. Jesteśmy w, pewno blisko fortecy bardzo, bo yy, cofa nas już, więc ta forteca będzie gdzieś tutaj. Jesteśmy giga blisko. Daj drzewo tylko. Jeju, czemu to drzewo? Dobra, jest blisko. Dawaj drzewo, dawaj drzewo, dawaj drzewo, dawaj drzewo, dawaj drzewo, dawaj drzewo. Bez spiny, no jest dużo czasu. Jeszcze łuk potrzebujemy, jakieś spidersy dorwać, czy coś by było git. Mm, dobra, cyk, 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 dobra, cyk, cyk i siekierka w ogóle żelazna. Dobra, mm. Dobra, trochę stresuję się, teraz nie powiem. To musi być gdzieś tutaj. O won! Sorka. To musi być gdzieś tutaj. Widzę statek. Nie widzę nic, nie widzę nic. Ten portal, nie wiem, ratuje życie, jeżeli ten... Dobra. Zaraz możemy rzucać. Jeszcze, dobra, podleć. Dobra, nice. Dużo osób do mnie pisze teraz. Tyryryt. Pajęczyny. Jakaś, żebyśmy byli, żeby portal był obok biblioteki, to mamy ten. Mamy pajęczyny.
Dobra, nie zniszcz tego, nolif, nie zniszcz tego, nie zniszcz. Coś tam prześwituje, ale to chyba nie to. Portal. Portal, skrzynka, ale to nie to. Rozglądam się na full skupieniu, nic nie widzę. Jeszcze. Szybciej, szybciej, bo czas już goni nas trochę. Proszę, daj rekord. Ty pod nami? Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Nie wiem, czy to nie było pod nami. Nie wiem, czy nie widziałem. Jest, widzę chyba. To jest twierdza. Tak, to jest twierdza. Dobra, gdzie jest sala? Gdzie jest sala? Dobra, twierdza w wodzie. Dobra, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie, tu nie. Szybko szukaj, nolif, szukaj. Gdzie to może być? Jest, dobra, mamy pajęczyny. Yy. Raz, dwa, trzy, dobra. Yy, cyk, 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 dobra, cyk. Sorry. Yy. Dobra. Dobra. Yy. Portal, please. Bardzo nic, znaleźć portal, naprawdę. Tutaj nie ma, dobra. Tu. Tam się coś świeci. Jest portal. Zresztą po co ja to skopuję? Dobra, muszę to na raz zrobić, bo już widzę, że nie ma jak się, się cofnąć. Dobra. F trzy plus B. Łuk. Strzały, dobra. Jedzonko. Nie, tak się nie mogę najeść, dobra. Szybko zdejmuję jedzonko. Dobra. Lecimy na rekord.
Mogłem perłę zostawić tam na ziemi, na platformie. Dobra, nice. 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 Dobra. Teraz ten. Proszę, zestrzel. Dobra, nice. Jeszcze jeden. Ostatni. Nie, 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 odczep się. Dobra, teraz tak. Czy ja chcę robić wiadro? Znaczy pół, czy ja chcę robić yy, tego? Yy, łóżka. Jakby łóżka mi dadzą dużo, ale dużo ryzykuję. A tak to mam rekord nawet bez łóżek na spokojnie. Mm. Nie, muszę się zastanowić. Na spokojnie czy nie, nie wiem. Kurde, ten P I D jest taki słaby. Dobra, jolo. Nie da się, nie da się, dobra, bijemy go w głowę. Słabo się ustawił. Dobra, nawet nie jestem zły teraz, że nie zrobiłem łóżka, bo się nie dało. Please, Enderman, nie. Słaby P I D jest. Na pewno jest rekord, jeżeli nic nie zwarzywie. Znowu jest, znowu jest źle. Gdzie ja mogę go bić? Nigdzie go nie mogę bić. Nigdzie go nie mogę bić. Bez łóżek będzie. Na sto procent, bo się dwa razy źle ustawił, a zrobiłbym te łóżka. No szybciej, traf go.
No trafiaj go. Nolif. No nietrafialny jest. Ile on strzał? dwadzieścia. No podchodź, będzie poniżej trzydziestu minut chyba. Tak, dawaj, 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 dawaj. Jest rekord, jest rekord, jest rekord. No szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej i ile? No nie wiem, będzie dwadzieścia osiem. Bez łóżek. No, mamy nowy rekord, także nie wiem ile, ale dwadzieścia osiem ileś. Kurde, szkoda, że ten pit był taki do dupy, bo bym zrobił łóżka. No w każdym razie lecimy dalej pobijaniem rekordów Polski, także zachęcam. Ja farta miałem teraz z tym portalem, no około dwieście prób. Nara.